A przywitaj się z widzami.
Cześć, dzień dobry, jestem Julek 512. A to jest uciekam, bo babcia! Au!
Rzucam w ciebie jajkami, bo jesteś niedobry.
Nie!
Niedobry jesteś.
Mr. Bean!
Co?
Mr. Bean.
Aha. To ty nim jesteś, no.
Tak!
Bo jesteś śmieszny, no.
Mr. Bean!
Czemu krzyczysz na siebie?
Aaaa! Ła! Przestań!
Nie!
Przestań! Przestań!
Dobra, skończyły mi się jajka. Wow, ile kurczaków teraz.
Przestań!
Co? Mhm. Co ty mówisz?
Przestań.
Mhm. Pada deszcz! Chowamy się pod mostem.
Ja w domu najlepiej.
Dobra.
Idziemy do domu. W domu jest ochrona lepsza.
Mhm.
Czyli ja chronię dom. Tak.
Mhm. No czemu otworzyłeś?
Tak.
Jest pikuś schroniony, tak.
Piżama.
Mhm.
Idę się kąpać ja.
Co? Idziesz się kąpać?
Jasiu idzie się kąpać, tak.
Co ty z tym Jasiem? Łe.
Tak mi się przypomniał.
Mhm. I nie pada.
No. W szlafroku.
<laughs>
Jasiu jest w szlafroku. Tak. W szlafroku jestem. Tak. Tak, Paweł. Tak.
Mhm.
Z kąpania ze szlafroku.
No hej. Zrób coś ciekawego, widzowie czekają.
Jezu!
Co? A, bardzo ciekawe.
Tralala.
O, teraz się zacznie.
Też się zacznie coś ciekawego.
No.
<laughs> Dotarłam właśnie. Wreszcie! Wreszcie! O!
Wreszcie coś ciekawego.
Tak.
Oh no, błast. O nie, on niszczy most.
Paweł!
To.
Tego pokonaj!
Nie umiem.
Jeszcze szkielet! Pokonaj go!
Szkieleta mogę. A nie! Nie! Dobra, zginęli. Ja wracam też. To był dramat. Teraz czas spania.
Nie, no płasty!
Nie! Nie, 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 nie.
No płasty, musisz się pokonać.
Ale już pokonałem.
Nie?
No tak.
Nie?
Czemu dzwonisz?
Dobra. Próżny.
Co próżny.
Dzwon próżny.
O, patrz, co znalazłem.
Proszę ciszej.
Co znalazłem, patrz.
Ciszej.
O, kurczak.
Ciszej.
Jak rzucę w twoją twarz, to się kurczaki wykluwają.
Ciszej.
Dobra, to będę cicho. Idę spać.
Dobra. Dobra, do pracy.
Mhm.
No też. A ty masz włączone bicie.
No mam. A ty nie masz.
Aha.
Bo zabijasz mi zwierzęta. O, pa, tu nie słychać deszczu. Idziesz spać.
Tak.
Ukryj się przed rusztowaniem, pikuś.
No, bo pada deszcz.
Dobre schronienie, pikuś.
No.
Piżama. Tak.
Mhm. No, możesz już się chyba z widzami pożegnać. Czy jeszcze nie?
Nie.
Okej.
Dzisiaj śpię teraz.
Mhm.
Mr. Bean!
Przestań o tym Jasiu Fasoli.
Mr. Bean, oh no!
Mhm.
Mr. Bean, oh no! Mr. Bean, oh no! Mr. Bean, oh no! Oh, Mr. Bean, oh no! Oh, Mr. Bean, oh no! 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 Mr. Bean, oh no!
Kończyłeś?
Tak.
No.
Mr. Bean, oh no! Mr. Bean, oh no! Mr. Bean, oh no! Mr. Bean, oh no!
Może 10H tego. <laughs> Mr. Bean 10H.
Ha!
Będziesz 10 godzin to samo gadał. Dobry pomysł.
Oh no!
No jeszcze tego nie zgasiłeś. To ja to zgaszę. Dobra, ugaszone. No znowu gdzieś zostawiłeś wagonik.
Dobra, jest, znalazłem wagonik. Skąd ty masz żelazne buty?
Ej! Ej! Nie, no. No. Nie da się.
Uuu.
Wchodzę do netheru sobie. Nie!
<laughs> Chyba nie.
Nie, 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 nie. Ła! Dobra! O! Ła! Uuu! Brawo! Bravissimo!
Mhm. Oj, oj, oj.
Oj! Oj, ja się cykam! Tak, oj, ja się cykam!
Mhm.
Nie! Ja się cykam, ja się cykam! Ja się cykam, ja się cykam!
No masz czego?
Ej!
Tam jest.
Ja się cykam! Aj! Paweł!
Co?
Pomóż!
Ja się z blazami.
Szkielet mnie bije!
No to też go pobij. No jeszcze ten się przyłączył.
No nie, no! Zabawa?
Się zaczyna.
To tylko... A! No nie!
Smuteczek.
No nie! No nie! No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie!
Pokonane szkieletory. Nie!
To nie, jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Mhm. Nie to miałeś wcisnąć. Oh no, a żegnasz się z widzami?
Nie.
No żegnaj.
Żegnam się z wami dzisiaj, papa.